Wielu z Was zastanawia się, w jaki sposób moglibyście bardziej zadbać o swoje zęby, żeby się po prostu nie psuły. I przychodzę dzisiaj do Was z takim fajnym tipem. Wprawdzie Ameryki tutaj nie odkryłem, ale uważam, że mimo wszystko i tak zbyt mało osób to stosuje. Dzięki temu sposobowi w znacznym stopniu zapobiegniecie próchnicy Waszych zębów. Mianowicie chodzi mi generalnie o nitkowanie zębów. I tak wydaje się to bardzo oczywiste, jednak mimo wszystko mało kto w ogóle to robi. I tutaj chciałbym Ci opowiedzieć taką krótką historię na mój temat, ponieważ mi zawsze się bardzo psuły zęby, od dziecka mi się po prostu psuły zęby. I jakiś czas temu dentystka zapytała mnie, czy nitkuję. Ja mówię, no nie, nie nitkuję. Komu by się to chciało robić generalnie, prawda? No i ona powiedziała właśnie, że mi głównie psują się zęby pomiędzy przestrzeniami w zębach, tam gdzie zbierają się resztki jedzenia. Czyli głównie właśnie problemem u mnie było to, przynajmniej jeżeli chodzi o moje zęby, bo oczywiście każdy ma też inny rozstaw zębów, inny układ zębów, w ogóle inne zęby, inną szczękę. Ale w moim przypadku właśnie było tak, że zbierały się między zębami resztki pożywienia. Ja ich po prostu nigdy nie nitkowałem, a poprzez samo szczotkowanie no nie da się wyczyścić zębów tak dokładnie. I stwierdziłem, no dobra, no co mi szkodzi, spróbuję. Skoro mają mi się całe życie tak psuć zęby z tego powodu tylko, to spróbuję. I słuchajcie, ponieważ ja nie cierpię nitkować, bo te nitki są po prostu straszne i uważam, że to jest horror chyba każdego człowieka, to znalazłem coś dużo bardziej fajnego i właśnie to Wam dzisiaj chciałem pokazać. Coś takiego. To jest bardzo fajna rzecz, którą znajdziecie dosłownie wszędzie, w każdym sklepie, czy w Rossmannie, czy gdziekolwiek. I to jest nitka na takim czymś i mega szybko pozwala wyczyścić zęby, nie męcząc się. Po prostu zajmuje to minutę, dwie, masz wyczyszczone zęby z resztek. A ciekawostka jest taka, jeżeli tego spróbujecie i zobaczycie, jak wiele jedzenia potrafi się Wam zebrać między zębami i to, że to jedzenie nieraz tam jest naprawdę wiele, wiele dni, zanim w jakiś sposób wypadnie, to już Wam chyba nigdy nie pozwoli zasnąć bez wynitkowania, ponieważ ja tak mam. Od kiedy zacząłem nitkować i zauważyłem, jak dużo pożywienia między niektórymi zębami potrafi się zebrać, to sporadycznie jak mi się zdarzy zapomnieć wynitkować zęby i położę się spać i uświadomię sobie, że kurde, nie zrobiłem tego, to ja nie zasnę. Ja nie zasnę ze świadomością, że między moimi zębami jest jakieś jedzenie, które się będzie w nocy psuło. Więc uważam, że jest to bardzo fajna metoda. Nie jest to rozwiązanie wszystkich problemów, jeżeli chodzi o zęby, ponieważ jelita tak naprawdę mają też bardzo duży wpływ na to, czy wasze zęby się psują, czy też nie. Bardzo duży też na to wpływ ma to, jak macie dużo toksyn w organizmie, które wydostają się między innymi właśnie przez usta i powodują zakwaszenie i tak dalej, i tak dalej. Przyczyn jest wiele, ale właśnie resztki jedzenia, które zbierają się między zębami, są jedną z głównych przyczyn próchnicy pomiędzy właśnie zębami. Dlatego uważam, że warto na to zwrócić uwagę, tym bardziej, że nie kosztuje nas to aż tak dużo wysiłku. Po umyciu zębów wieczorem po prostu je jeszcze wynitkować właśnie czymś takim, co mega, mega ułatwia nam życie, bo zwykła nitka i wsadzanie sobie ręki wręcz do gardła, <laughs> żeby jakoś to zrobić, to jest naprawdę chore, ale to super działa i szczerze Wam to polecam.